Witam z Krakowa. Nagram tutaj krótkiego vloga, bo chciałem zapowiedzieć, że może zrobimy jakiegoś live'a w sobotę najbliższą przed świętami, żeby sobie złożyć życzenia, więc powiedzmy w samo południe o dwunastej. Nie tak jak było w samo południe o osiemnastej z, ze Stanów, tylko będzie w samo południe o dwunastej, bo jestem w Polsce, jestem w Krakowie, więc może zapraszam na live'a w najbliższą sobotę o dwunastej. Będziemy sobie składali świąteczne życzenia. A tego vloga chciałem powiedzieć, na, zrobić o y, Rivianie, bo często pytacie, co z Rivianem. Rivian, jak wiecie, większość z Was wie, to jest elektryczny pick-up, którego zamówiliśmy i czekamy już, nie wiem, ze dwa lata na niego. I dostałem kolejnego maila od Riviana. Każdy mail od nich to powoduje, że zaczyna mi tutaj włosy stawać na głowie, no ale powiem wam, poczytam wam, przeczytam wam, co, co się stało, jak to wyglądało. Tym razem zawiadomili mnie, że moje zamówienie zostało zmienione. Terenowe koła, ja mam stalową blachę pod podwoziem i haki zostały zmienione w jeden offroadowy pakiet. I nie można tego zamawiać indywidualnie, tylko zamienili to na pakiet i, i cena poszła w górę o trzysta pięćdziesiąt dolarów. Ale na szczęście do tego pakietu dołożyli pełnowymiarowe koło zapasowe, którego nie miałem. Oryginalnie zamówiliśmy koło zapasowe, potem Rivian je zdjął, bo mieli problemy z zaopatrzeniem, a teraz dołożyli do tego pakietu, więc w mojej poprzedniej konfiguracji nie było tego koła, a teraz to koło doszło i to koło kosztuje tysiąc pięćset dolarów. Ono kosztuje coś tysiąc dwieście pięćdziesiąt plus podatek, plus wysyłka, więc to będzie w granicach tysiąc, co najmniej tysiąc pięćset dolarów. Więc w sumie per saldo to jest to korzystna zamiana dla mnie, bo, no bo dostałem koło zapasowe za trzysta pięćdziesiąt dolarów, czyli no za powiedzmy jedną czwartą ceny. Natomiast termin odbioru nie zmienił się i dalej jest to pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Rivian też zaczął program leasingowy i można taki samochód wziąć w leasing. Leasing w Ameryce to nie jest tak jak w Polsce, to myślę, że głównie firmy biorą auta w leasing, bo mogą sobie to odliczyć od kosztu, a, a ludzie kupują samochód. W Ameryce nie ma to znaczenia, czy się auto kupuje, czy, czy się bierze w leasing. Tak samo firmy mogą odliczać i tak samo prywatne osoby mogą korzystać z jednej i z drugiej formy. I ten leasing kosztuje, no w zależności od wyposażenia auta, jakieś osiemset trzydzieści pięć dolarów miesięcznie na trzy lata. Trzeba tam wpłacić jakieś pięć tysięcy osiemset dolarów down plus, plus pierwszą ratę miesięczną, tam sześć i pół tysiąca. I potem płacąc osiemset trzydzieści pięć dolarów miesięcznie, Mamy auto na trzy lata i po trzech latach trzeba go oddać. No, taka jest niestety prawda z leasingiem, albo wykupić. Wykupienie kosztuje czterdzieści osiem tysięcy dolarów, czyli no ponad, ponad pół wartości samochodu. A no i jest limit dziesięć tysięcy mil na rok, czyli to jest taki limit, którego my nie, na pewno w elektrycznym aucie nie przekroczymy, więc to nie jest, to nie jest problem. Natomiast gdybym go kupował i wziął finansowanie na trzy lata na raty i też wpłacił tam sześć tysięcy dolarów, pierwszą wpłatę, to moja miesięczna rata wyniesie około dwa tysiące dolarów, czyli, czyli no dwa i pół raza więcej niż leasing, powiedzmy, tam dwa razy z kawałkiem, ale po trzech latach auto jest moje, a nie, a nie do wykupienia za czterdzieści osiem tysięcy, czyli, czyli jest to dużo bardziej korzystna opcja, no ale wynika to też z tego, że my mamy starą cenę zaklepaną, że my, ponieważ daliśmy zaliczkę dwa lata temu na ten samochód, to mamy zamrożoną starą cenę minus trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt zwrot podatku. Więc de facto to jest niecałe siedemdziesiąt trzy tysiące dolarów, czyli około osiemnaście tysięcy dolarów mniej niż jakbym to auto zamówił dzisiaj. Według dzisiejszego kursu dolara to jest no siedemdziesiąt tysięcy złotych, więc jest to spora różnica. Więc trzymamy się tej ceny, nic tu nie zmieniamy. Trzymamy się tego zamówienia, które mamy zamówienie, kupimy go, nie bierzemy w żaden leasing, kupimy za gotówkę, tylko musimy jeszcze musimy, yy, czekać. Czy jest szansa, żeby auto odebrać wcześniej? No jest taka szansa. Jedna droga to jest taka, żeby zmienić adres zamieszkania. Gdybyśmy się przeprowadzili do Raleigh, przynajmniej na papierze, przynajmniej podali im inny adres, to ludzie, którzy mieszkają w Raleigh, to jest stolica naszego stanu, która jest w miarę blisko Richmond w Virginii, gdzie mają punkt sprzedaży, to ci ludzie dostają zawiadomienia o odbiorze teraz. Więc wydaje mi się, że podając taki adres w Raleigh, a mam tam znajomych, więc mógłbym ich adres podać, to y, moglibyśmy ten samochód odebrać dużo szybciej. Z tym, że no nie bardzo wiemy po co, bo ja mam takie plany wyjazdowe kamperkiem w tym roku, że, że nie spieszy mi się z tym samochodem. No gdyby to przyspieszenie przyszło, że tak powiem, automatycznie, to go odbierzemy, ale jak musimy czekać jeszcze rok, to będziemy czekać rok. Nie jest to problem. Jest też taka możliwość, że Rivian zacznie przyspieszać dostawy, no bo już się nie czeka na te samochody. Już na ich stronie jest informacja, że tydzień do dwóch tygodni od zamówienia do kupna samochodu. Mają już sporo aut na placu, które są do odebrania natychmiast, więc Jest coraz większa konkurencja. Cybertruck się zjawił, więc może się okazać, że no, Rivian, żeby wyjść na plus, żeby zacząć zarabiać, to musi sprzedawać dużo samochodów, a może się okazać, że nie mają wcale tak dużo klientów, jakby chcieli mieć, więc to jest też takie niebezpieczeństwo. Też jest niebezpieczeństwo, że Rivian ogłosi bankructwo. Musk powiedział, oglądałem takiego shorta na YouTube, że Musk powiedział, że Rivian i Lucid zbankrutują, że jedyne firmy w Ameryce, które nigdy nie zbankrutowały, to jest Ford i Tesla. No ale jak do tej pory Rivian też nie zbankrutował i myślę, że dzięki temu, że tam mają na sto tysięcy zamówień na swoje dostawczaki, A T and T, czyli nasza firma telefoniczna, zamówiła nowy kontrakt, z nimi podpisała. Amazon kupuje ich dostawczaki, więc myślę, że to ich pociągnie. Zobaczymy, zobaczymy jak to pójdzie. No ale jest ciągle niebezpieczeństwo, bo oni ciągle w tej chwili dopłacają trzydzieści tysięcy dolarów do każdego sprzedawanego S U V-a czy pick-upa. Czy do tych nowych, do tych przy aktualnych cenach, natomiast do naszego muszą dopłacić pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Dlatego też myślę, że oni się tak nie spieszą, żeby sprzedawać te auta tym, którzy je zamówili dwa lata temu i mają zamrożoną starą cenę. Tak czy inaczej, no, jesteśmy optymistami, wygląda to nieźle, rok jeszcze można zaczekać. Myślę, że nie zbankrutują, że tutaj Musk się myli, tym bardziej, że Tesla też przez wiele lat dopłacała do swoich samochodów. Tesla dopiero chyba od dwóch lat wyszła na, na plus, jeśli chodzi o, o, o zyski przedsiębiorstwa, więc początki każdej firmy są trudne i taka jest prawda, że no, każdy startup tego typu musi mieć bardzo duże zabezpieczenie finansowe, bo, bo wpada w długi wielkości miliarda czy dwóch miliardów dolarów. To jest ten rząd wielkości. Dlatego też myślę, że polski pomysł elektrycznego samochodu, który rząd wymyślił, to był pomysł, który od początku nie miał sensu, bo nikt tego typu pieniędzy nie będzie wkładał w coś, co być może nigdy nie, nie, nie da zysku. No ale to też czas pokaże. To tyle. Przypominam jeszcze raz, że w sobotę się spotykamy na live'ie, Q and A i życzenia świąteczne. Dziękuję Wam bardzo i pozdrawiam z pięknego Krakowa. Trzymajcie się, bye.